To dzisiaj się przyjrzymy czemuś nieto, nietypowemu, a więc Lego Minecraft to jest mój pierwszy zestaw. Numer będzie w opisie, tylko to powiem, że to jest osiem plus. Ja tutaj trochę też dorobiłem rzeczy, zobaczcie. Może zacznijmy od tego tutaj. Tutaj taki domek jeszcze zrobiłem niedokończony, ale no może zrobię jakąś z tym akcję. Tutaj jest co jak na zbroję, którą ma tutaj Alex. Odkładam go tam. Zobaczcie sobie, gdzie tam go odłożyłem. No i tutaj jest portal do Netheru, bo tak to się chyba nazywało. Sam go zrobiłem. No, ale dalej idźmy. Tutaj chyba jest jakieś wiadro z wodą. Nie wiem. Tak to wygląda, jakby to było wiadro z wodą. Tutaj jakieś butelki. Nie wiem, co to za butelki. Pochodnia, fajna, ładna. Jeśli ktoś wie, co to jest, to możecie mi napisać. Tutaj jeszcze są takie, nie wiem co to, też możecie mi napisać, co to jest. Tutaj to było, to chyba jest, to jest Blaze. Ja to odkładam też tam, gdzie jest. Tutaj następne coś takiego dziwnego, zobaczcie. Tutaj i tutaj. Jest tutaj funkcja, zobaczcie. Może tutaj spaść takie bloki. Ale potem trzeba je oczywiście wsadzać, bo mogą się zagubić. I tutaj wszędzie spływa lawa i to jest fajne. Tutaj taka fajna fakturka. I zobaczcie, to jest ogień. On chyba służy do tego, żeby, zobaczcie, żeby podłożyć jakąś minifigurkę i to. To jest fajny element. Możecie pisać, czy macie ten zestaw. Hmm. Tutaj jest taka ścieżka. Możecie mi też pisać, co to jest za blok jakiś. No nie no. Co to jest? <laughs> Nie wiem, ale fajne kule. Są dwa. Gdzieś tutaj jeszcze jedno się ukryło. Tutaj. Zobaczcie. I zobaczcie takie coś. Aleks sobie idzie i tutaj... A, pst, i... I zobaczcie. To jest fajny mechanizm, prosty. To jest pod tym. Nie, już nie pokazuję tego, ale to jest na takim przezroczystym patyku. Odpadł płotek fajnie zrobiony. A co w skrzynce? Dwie sztabki złota i nie wiem co to. Możecie mi pisać też, co to jest. I to ma takie tutaj... To jest to fajne, że zobaczcie, to się wsuwają te rogi o tak. Sprytne, co? No i co?
Zaraz mi, o, minifigurki omówię. Możecie mi pisać też, czy to na pewno się nazywa, to coś się na pewno nazywa Blaze. No ale może najpierw temu szkieletowi się na, przyglądniemy. No on jest czarny, fajny mieczyk, on tutaj tak fajnie się po nim jeździ. I ma oczywiście tą fajną główkę minecraftową. Długie nogi to jest mój nowy element w kolekcji, tak samo jak ogień. Jak ogień, jak miecz, jak kilof, jak zbroja. Dużo tutaj mam nowych elementów. Fajny mieczyk, szary. Jeśli możecie, bo przypominam jeszcze raz. Przypominam o subskrypcji, o łapce w górę. Kilof, zobaczcie, jak wygląda. Ładnie. I jeszcze taki kolor miecza. Tutaj jest szary, tutaj niebieski. Zbrojka jest fajna, ładna. Zaraz zobaczcie. Chyba to dam, tą minifigurkę dam jako cywila do miasta chyba. Bo tak fajnie wygląda dosyć. Tylko teraz muszę przebrać go w tą zbroję. Tutaj jest taki blaze. Fajna główka. Dostajemy dwa takie blazy. I możecie pisać, czy jeszcze coś chcecie z Minecrafta tutaj. Ale ja jako ten tutaj, ten tutaj kręcioł jakiś, to bym widział jakiś następny nowy element. Bo tak to, to trochę to trudno się buduje i czasem te się przekrzywiają. To są takie minusiki. Podoba mi się ten zestaw.
A Minecraft ci się podoba?
O! Podoba mi się ten zestaw i Minecraft na razie też. Oczywiście jest tutaj z aplikacją Lego Life to jest na robienia.
Naklejki były?
Nie było naklejek. No i sprawdźmy. O, zobaczcie. Tutaj jest, są inne zestawy. Możecie pisać, który z nich chcecie. Jeszcze. Który, który z nich chcecie. Możecie pisać. Który z nich chcecie. No i co? To chyba kończymy. Oczywiście numer będzie w opisie tego filmu. No i pamiętajcie o łapce w górę i o subskrypcji.